Hej, witajcie, witajcie. Dzisiaj wam pokażę jak, no nie jak, ale taką zabawkę, którą w sumie sobie kupiłem w Venusie, w nowym sklepie Toys World. I jest to takie jajko z Minecrafta. W środku jest mob, ale przed, ale jeśli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeśli chcecie, jeśli chcecie zostawić subskrypcję, to zostawcie. I może jeszcze komentarzyk. No dobra. A więc w jajku jest zombiak. Taki malutki zombiak. No nie pachnie za dobrze, ale w sumie się nie dziwię, bo zombie to takie jakby zgnili ludzie. Wygląda tak, taki malutki, słodziutki. A jajko, no jajko w sumie można się spodziewać. Były też tam inne, ale akurat trafiłem na ostatnie jajko. Było takie ostatnie, co w sumie było nawet fajne, że znalazłem. Był też creeper jakiś, krowa grzybowa i zombiaki jakieś tam inne. Ale nie pamiętam za dobrze. A więc tak się ta zabawka prezentuje. A jajko tak, i możemy z powrotem włożyć. I tak to się prezentuje. Myślę, że odcinek się spodobał. Od razu dodam, że to wygląda trochę jak kula ziemska. Ale jeśli odcinek się spodobał, to, to zostawcie lajka. Już nie to wspominałem przed to, no, na wstępie, a więc pa.